Nazywam się Marek Pyka, jestem dyrektorem generalnym w firmie I T C Partners oraz Microsoft M V P w dziedzinie wirtualizacji. W firmie I T C Partners zajmuję się konsultingiem i projektowaniem rozwiązań wirtualizacyjnych oraz rozwiązań cloudowych dla naszych klientów i partnerów oraz wdrażaniem rozwiązań technologicznych.
Nazywam się Kamil Skalski, jestem dyrektorem do spraw szkoleń i technologii w I T C Partners. Jestem także Microsoft M V P z zakresu zarządzania cloudami oraz data center. Na co dzień zajmuję się budowaniem technologii dla naszych klientów, wdrażaniem usług cloudowych oraz wirtualizacji. Plus moimi zadaniami jest także budowanie ścieżek edukacyjnych.
Ogólnie prowadziliśmy dwie sesje dotyczące infrastruktury chmur prywatnych. Pierwsza z nich dotyczyła sposobu, w jaki możemy budować rozwiązania stricte hybrydowe, oparte o chmury publiczne i chmury prywatne. Natomiast druga.
Druga sesja dotyczyła wysokiej dostępności w rozwiązaniach wirtualizacji i pokazaliśmy różne poziomy podejścia do wysokiej dostępności, od poziomu sprzętu przez poziom wirtualizacji, kończąc na aplikacjach, na tym, co działa w zwirtualizowanym środowisku czy w środowisku chmur prywatnych.
O chmurach mówimy już praktycznie od trzech lat, pokazując, jak je wdrażać, jak je konfigurować, zarządzać tymi chmurami, w jaki sposób możemy je optymalizować. Natomiast patrząc na infrastrukturę, to chmury, moim zdaniem, pewnie Kamila również, to przyszłość dla wielu, wielu usług, działów I T, nowych form prowadzenia biznesu.
Natomiast jak w każdej technologii zawsze znajdzie się odrobina marketingu. Natomiast mamy nadzieję, że na naszych sesjach pokazaliśmy stricte technologię, nie mówiliśmy o tych wielkich hasłach, tylko pokazaliśmy, jak rzeczywiście się to buduje, jak budujemy te rozwiązania, czy u naszych klientów, czy jak uczestnicy naszych sesji mogą to wdrożyć w swoich środowiskach.
Staramy się pokazać część praktyczną podczas sesji i ogólnie podczas pracy z klientami pokazujemy, w jaki sposób można wdrażać konkretne fragmenty tego, o czym mówimy, tak aby zoptymalizować infrastrukturę przedsiębiorstwa. Znaczy, przyszłość wirtualizacji, no oczywiście wielki sukces. Natomiast zmierza moim zdaniem w kierunku chmur hybrydowych. Dlatego coraz częściej widzimy oferty różnych producentów pokazujące nam, że możemy budować chmurę rozproszoną, chmurę wykorzystującą chmury prywatne, publiczne, umożliwiające przenoszenie różnego rodzaju usług zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, z jednego świata do drugiego świata.
To, co staraliśmy się pokazać wczoraj i dzisiaj, a to zestaw narzędzi. Narzędzi nie tylko firmy Microsoft, narzędzi partnerów i firm współpracujących, które razem pozwalają zarówno zarządzać tą platformą sprzętową, oprogramowaniem, licencjami, usługami, które będą działały. I teraz patrząc z punktu widzenia optymalizacji, dzięki połączeniu funkcji tych wszystkich narzędzi, a mamy pełną kontrolę nad środowiskiem.
Dzięki temu jesteśmy w stanie wdrażać rozwiązania praktycznie Od fabryki aż po zbiór usług w środowisku klienckim. Pamiętajmy, że obecnie dostawcy sprzętowi starają się pomóc nam budować takie rozwiązania. Rozwiązania oparte chociażby o wsparcie sprzętowe, wsparcie software'owe. Każdy z dostawców, praktycznie dużych dostawców sprzętowych, dużych vendorów, stara się dodać nam narzędzie, które uzupełni warstwę usługową, którą wdrażamy w oparciu o rozwiązania Microsoftu. Dobrym przykładem są rozwiązania oparte o technologię Cisco, gdzie mamy pełną integrację rozwiązań zarówno serwerowych, urządzeń sieciowych, wirtualizacji urządzeń sieciowych, które umożliwiają szybki prowizjoning maszyn, środowisk wirtualnych, całych chmur i następnie zarządzanie nimi za, za pomocą środowisk System Center, środowisk firm zajmujących się właśnie tą warstwą.
Przede wszystkim czytać nowości, orientować się w tym, co przynosi rynek, jakie nowe produkty, jakie nowe rozwiązania obecnie są promowane. Wykorzystywać darmowe biblioteki wiedzy, takie jak załóżmy portale Technet, jak magazyny branżowe, czy załóżmy budować własne środowiska testowe, gdzie pomału, etapami można testować różne rozwiązania, a potem rozwijać je właśnie w kierunku czy to wirtualizacji, czy chmury prywatnej. No i tym samym też zdobywać doświadczenie w takiej praktycznej konfiguracji, w praktycznym budowaniu tych rozwiązań.
Każdy, kto chciałby spróbować budować swoje chmury, powinien zacząć od wiedzy. Proponujemy wszystkim młodszym czytelnikom i nawet starszym czytelnikom waszego, waszego czasopisma chociażby próbę przejrzenia Microsoft Virtual Academy. Jest to taki zbiór lekcji wirtualnych, które pokazują, w jaki sposób można podejść do idei i sposobu wdrażania rozwiązań wirtualizacyjnych. Natomiast nie ukrywamy, że nauka chmur nie jest prosta. Musimy nauczyć się, w jaki sposób budować chmury, w jaki sposób zarządzać tymi chmurami, w jaki sposób je automatyzować. Tych narzędzi jest multum, ale chmury to również usługi, zarządzanie usługami, projektowanie tych usług. Także nie jest to łatwe, aczkolwiek droga, droga jest ciekawa dla każdego z nas.
I, i patrząc z punktu widzenia usług publicznych, bardzo często są konta testowe, konta, na których można wykupić sobie załóżmy trzydziestodniową subskrypcję, przetestować funkcjonalności i zobaczyć, jak takie profesjonalne, duże rozwiązania cloudowe w rzeczywistości działają.
Obecnie mamy dostęp do testowania rozwiązań opartych o Azure'a, czyli każdy, praktycznie kto ma tylko Live I D, jest w stanie założyć własną subskrypcję ażurową, która umożliwia nauczenie się, w jaki sposób możemy budować chmury publiczne i przetestować środowiska w tych chmurach, zarówno aplikacyjne, jak i maszyny wirtualne.